Hej, z tej strony Kornel z Czerwonej Skarbonki. Dzisiaj pogadamy sobie o hossie i o bessie oraz co nieco o psychologii inwestowania. Ale na sam początek mam do Was pytanko. Jak myślicie, do jakich zwierząt porównywana jest sytuacja na rynku? Może do pawiana i morsa? Może do rekina i nie wiem, robaka? Może do psa albo kota, albo do świni? Ale na to pytanie odpowiem Wam troszeczkę później. Powiedzmy sobie najpierw, czym jest hossa i bessa. Hossa jest to długotrwały wzrost cen aktywów, na przykład papierów wartościowych, a bessa długotrwały spadek cen, na przykład akcji. I teraz, jak nazywamy taki rynek wzrostowy? Jest to rynek byka, a rynek spadkowy? Rynek niedźwiedzia. Już wiemy, jakie są to zwierzęta. Jest to byk oraz niedźwiedź. Byk jest pewien pomnik przy najsłynniejszej giełdzie na, św- na świecie, czyli Wall Street. Jest to pomnik byka, czyli energii, szybkości i po prostu wzrostu ceny, dobrej koniunktury. Ale dlaczego właściwie, gdy są wzrosty, mówi się, że jest rynek byka, a gdy są spadki, mówi się, że jest rynek niedźwiedzia? Jest to oparte na pewnej obserwacji tych zwierząt i sposobu, w jaki atakują te zwierzęta. No bo w jaki sposób atakuje byk? Byk bierze rywala i przeciwnika na rogi, niczym wykres w fazie wzrostu. A w jaki sposób atakuje niedźwiedź? Niedźwiedź atakuje łapą w dół, tak jak spadający kurs giełdowy. Ale kiedy właściwie możemy mówić o hossie i bessie? Według takich standardowych, akademickich rozważań ceny muszą wzrosnąć przynajmniej o dwadzieścia procent i ten ruch musi trwać pół roku, abyśmy mogli mówić o hossie. I podobnie jest z bessą, minus dwadzieścia procent i pół roku. Sprawy i słowa ulegają jednak przeobrażeniu z tego względu, że świat jest szybki, wszystko przyspiesza. Dziennikarze, media w pewien sposób wpływają na sposób, w jaki używamy słów. Dlatego teraz te określenia są stosowane często w sposób bardzo dowolny i nawet kilkumiesięczne ruchy na wykresach mogą być określane mianem hossy i bessy, szczególnie na przykład w takim roku jak dwa tysiące dwudziesty, czyli w roku covidowym, gdy dochodziło do niesamowitego szaleństwa na indeksach. Była szalona bessa, potem szalona hossa. No więc pamiętajmy o tym. No wpływ ma na to co na przykład? Olbrzymi dodruk pieniędzy, to, że każdy ma łatwy dostęp do rynków finansowych poprzez telefon komórkowy i poprzez aplikacje inwestycyjne. Aplikacje inwestycyjne, gdzie nie ma nawet prowizji, więc na przykład w Stanach Zjednoczonych bardzo, bardzo wiele młodych ludzi w dwa tysiące dwudziestym roku zainteresowało się giełdą.
I leżąc na kanapie kupowali, sprzedawali akcje i to napędzało te dzikie hossy i bessy. Pamiętajmy jeszcze o tym, że hossa trwa zwykle zdecydowanie dłużej. Powolutku nam następuje ten wzrost cen. Jest to w pewien sposób takie powolne i schodkowe. Mówi się, że byki reprezentujące siłę rynku i rynek wzrostowy wchodzą po schodach, a niedźwiedzie reprezentujące e, giełdowe spadki wypadają przez okna, czyli wzrosty są powolne, a potem spadki są bardzo szybkie, najczęściej w panice. Więc na przykład w historii G P W, czyli polskiej giełdy, hossy trwały w okolicach trzydziestu miesięcy, a bessy jedenaście miesięcy. Więc pamiętajmy, hossa jest dłuższa, bessa jest dynamiczna, szybka. Szybkie są bardzo spadki. Teraz porozmawiajmy sobie o fazach trendów giełdowych. Więc po spadkach następuje pewna flauta, pewne wyciszenie na rynku. Może być jeszcze układ spadkowy, może być konsolidacja, czyli tak zwany ruch boczny i wszyscy są zniesmaczeni w pewien sposób giełdą. Nie chcą inwestować, nie są zainteresowani. Ale najinteligentniejsi inwestorzy, ale także inwestorzy instytucjonalni wyczuwają, że można wykorzystać ten moment, gdy aktywa są bardzo, bardzo tanie i zaczynają powolutku, powolutku kupować te bardzo tanie akcje. Potem sytuacja się rozpędza, a rozpędza się mocniej, gdy pokonana jest linia oporu, czyli linia oporu jest to linia na wykresie, do którego dochodziły ceny akcji i się cofały. I wreszcie, kiedy uda się pokonać tę linię oporu, coraz więcej inwestorów wraca na giełdę, aby się załapać na tę powolutku rozpędzającą się hossę. Czyli coraz więcej inwestorów przychodzi, zakupuje akcje, licząc na wzrost ich cen. A później dochodzi już do małej euforii. I to jest taki moment, gdy tak zwana ulica zaczyna plotkować o tym, że można na giełdzie zarobić. Jedziesz taksówką i taksówkarz mówi: panie, słyszałeś, że ten C D Projekt, taka jest tutaj gamingowa spółka i można na niej mocno zarobić? Pójdziesz do fryzjera, fryzjer będzie mówił, że trzeba wkładać pieniądze w bitcoiny, bo one zawsze dadzą zarobić. I ci inwestorzy instytucjonalni i ci inwestycyjni mistrzowie czują, że coś jest już na rzeczy, że zaczyna się ten rynek przegrzewać, każdy o nim dyskutuje, każdy chce zarobić. Na aktywach możliwe, że tworzy się już bańka. I co wtedy? Wtedy ci najmądrzejsi wychodzą z rynku, sprzedają swoje aktywa i czekają na kolejną dobrą okazję. I potem zaczyna się panika najczęściej. Ceny spadają, spadają, spadają i później może znów dojść do trendu bocznego albo do takiego przeciągającego się powolnego trendu spadkowego. I gdy ceny znów spadną bardzo nisko, no to cwaniacy, ci najlepsi ze spekulantów wrócą i znów kupią tanie aktywa. Niestety Większość inwestorów, szczególnie inwestorów niedzielnych, no zakupi akcje blisko górki, czyli bardzo drogo, a później w panice je sprzeda, gdy będą mieli piętnaście czy dwadzieścia czy nawet więcej procent na minusie. Więc niestety, no, tak jak w przyrodzie jest pewien układ pokarmowy. Drapieżnicy żywią się roślinożercami. Podobnie jest na giełdzie. Ci najlepsi żywią się kapitałem tych, którzy nie potrafią okiełznać emocji. Teraz pytanie, dlaczego tak trudno jest kupować tanie akcje, kupować akcje w czasie bessy? No z tego względu, że każdy wtedy mówi, aby nie kupować, każdy nie jest zainteresowany giełdą. Więc tego rodzaju działania to jest pójście pod prąd rynku, czyli wymaga to hartu ducha, wymaga odwagi taka decyzja inwestycyjna, bo jesteśmy samotni z tego rodzaju decyzją. A niestety jesteśmy zwierzętami społecznymi, kochamy owczy pęd, więc gdy aktywa są na górce, dużo łatwiej nam kupować takie aktywa, ponieważ sąsiad kupuje, ponieważ kolega kupuje, ponieważ każdy kupuje, ponieważ w internecie plotkują, że trzeba kupować. A gdy jest bessa, gdy na rynku jest gorzej, nikt nie kupuje, tylko ty miałbyś kupić. No i taka decyzja, jak już wspominałem, wymaga odwagi. Tutaj w tych sprawach giełdowych jest także dużo interesujących powiedzonek, właśnie powiązanych z hossą i z bessą. I gdy mamy daną spółkę, której akcje spadają, spadają i spadają, próba zakupu takich akcji w trendzie spadkowym nazywa się łapaniem spadających noży. I czasem ta taktyka może być pozytywna, gdy upolujemy rynkowy dołek, ale może być też tak, że te noże pokaleczą nam ręce. Bo na przykład jest taka spółka na polskiej giełdzie jak Ten Square Games, która zarabia na grach mobilnych i w szczytach jedna akcja tej spółki kosztowała siedemset złotych, a później zaczął się silny trend spadkowy i cena spadała na sześćset, pięćset, czterysta, trzysta. I łapacze spadających noży mówili sobie, a kupię za pięćset, to będzie okazja. Kolejni łapacze mówili, że za czterysta złapią. Inni mówili, że za trzysta, inni mówili, że za dwieście. No i wszyscy się pokaleczyli, bo ta spółka kosztuje teraz w okolicach siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu złotych. I jakoś ceny nie chcą rosnąć. Inne ciekawe powiedzonko powiązane z giełdą to powiedzonko kupuj, gdy leje się krew. Czyli wtedy, gdy jest panika giełdowa spowodowana na przykład, jak ostatnio, e, rozpoczęciem konfliktu zbrojnego za wschodnią granicą. Może to być pandemia. Gdy wszyscy panikują, to może jest czas, aby kupować. Pogadajmy sobie teraz jeszcze o psychologii inwestowania. Czym inwestorzy są poddani dwóm wielkim emocjom. Jest to chciwość i jest to strach.
Chciwość pojawia się wtedy, gdy zakupimy papiery wartościowe, a one w następnych tygodniach lub miesiącach mocno podrożeją. Wtedy mamy taką myśl, no, stajemy się chciwi. Myślimy sobie, czemu kupiłem tak mało? I kupujemy więcej. No ale te aktywa będą już dużo droższe, więc nie wyjdziemy na tym najlepiej. Drugą silną emocją jest strach. Gdy kupimy papiery, a potem ich cena nurkuje, no strasznie się boimy, że zanurkuje dalej i sprzedajemy na minus dziesięć procent, minus dwadzieścia procent, a tak to bywa z wycenami giełdowymi, że ta cena za chwilę wróci. Często jest też tak, że sprzedajemy na minusie, a cena za chwilę wraca i wołamy w niebo, dlaczego, dlaczego rynek się na mnie uwziął. Teraz mam do Was kilka pytań. Graliście na giełdzie? Byliście w stanie wytrzymać emocje? Jak to było z wami? Kupowaliście na górce i sprzedawaliście po chwili? Drugie pytanie jest takie, czy bylibyście w stanie wytrzymać dwudziestoprocentowy spadek cen aktywów, które zakupiliście? I mam do Was jeszcze trzecie pytanie. Podoba Wam się to, że giełda ma w sobie ten metaforyczny smaczek i mówimy często o bykach, niedźwiedziach, spadających nożach i tak dalej. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się.